Cześć, witajcie. Dzisiaj pogoda dużo lepsza. I teraz zabieram się właśnie, znaczy już zacząłem nawet robić słupki, rdzenie w ścianie kolankowej. Tak to wygląda. Na razie zrobiłem sobie dwa narożniki. Tu rozmierzyłem sobie już wstępnie na dwa pozostałe. Tu jeszcze na tej ściance będą dwa słupki. Tu później też. Zacząłem sobie od garażu, bo jak widzicie, może nie widzicie, ale zaraz, zaraz wam powiem. Folia folią, wszystko fajnie, spełnia swoje zadanie. Natomiast jak to zwykle bywa, pogoda czasami no, lubi przeszkadzać. No i większe podmuchy wiatru sprawiają, że po prostu to wszystko się tu unosi. Zwłaszcza tam, że jest brama, jest wiadomo, nie jest zamknięta. Jest, jest, jest tutaj wszystko otwarte. Powietrze nawet nie to, że podpływa tutaj brzegami, ale wpływa do garażu środkiem i tymi e, tutaj szparami pomiędzy deskami po prostu się unosi i tutaj się stworzy no taki poducha powietrzna, że tak powiem. Łatwo sobie to wyobrazić. E, spinki, zszywacze, którymi tutaj przytrzymywałem tą, tą folię do desek przy brzegach, momentalnie zrywa. Same, same te zszywki nic nie dają, więc już poukładałem deski, nawet i bloczki. No i tak, jak dzisiaj przyjechałem, <laughs> musiałem troszeczkę to ponaciągać znowu. Na pozostałych chodziło się to w miarę trzyma. Dlatego myślę właśnie, że głównym powodem jest ta, no, brak powiedzmy tej ściany, no bo ta brama jest tutaj prawie na całym szerokości tej ściany i to ten wlot tego powietrza tutaj jest duży od spodu i, i właśnie widzicie, jak to wszystko tutaj podnosi. Dlatego zacząłem dzisiaj od garażu, chcę zrobić te, te rdzenie i później chyba się, się wezmę za samo zbrojenie, żeby już tutaj podociskało tą folię, żebym nie musiał tego codziennie poprawiać. Na samym garażu nie wiem, ile mam tych słupków. Na całym domu jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć tych rdzeni. No tu są pozaznaczane. Na garażu cztery, osiem, dziesięć. dziesięć jeśli chodzi o ścianki samego garażu. No i później przy zewnętrznych ścianach oczywiście w narożnikach i gdzieś tam w środkach jeszcze pozostałym, na pozostałych ściankach.
Temat, myślę, do ogarnięcia tak na spokojnie w dwa dni. Ja też nie, nie jestem dzisiaj od samego rana, bo już jest popołudnie. Jutro pewnie też mi się nie uda zbytnio wcześnie tu przyjechać, więc yy, myślę, że może jutro. O, jakbym chciał, jakbym chciał robić same, same słupki, no to w dwa dni myślę, żebym się z tym wyrobił. No zobaczę jeszcze, no jak będzie to fest zrywało, to wezmę już jutro, zacznę robić zbrojenie. A jak nie, no to sobie dokończę. Dokończę na całym domu. No wolałbym skończyć jeden etap i dopiero zabierać się za następny. Nie tak skakać. No ale zobaczymy, jak pogoda tutaj pozwoli. Dzisiaj troszeczkę wieje, więc trochę mnie to denerwuje właśnie. No ale myślę, że sprężę się i uda mi się jak najwięcej tych słupków dzisiaj zrobić. Dzisiaj na pewno robię tylko słupki. Zbrojenie. Do zbrojenia będę potrzebował giętarkę, ponieważ na całym stropie, nie wiem jak fachowo się nazywa ten typ zbrojenia stropu, ale u mnie zbrojenie wygląda w ten sposób, że idzie pręt dołem, zawijany jest w wieńcu i wychodzi też tam do jednej piątej bodajże, czy, czy no, odległości od ściany jest wygięty, idzie górą. I tak tworzy to dookoła tutaj. Dołem siatka, a górą właśnie gdzieś na, na te półtorej metra, czy tam w zależności jak tam wyjdzie, jest, jest wypuszczone też górne zbrojenie. Jest to dużo bardziej czasochłonne niż, niż takie zbrojenie wykonywane, no, potocznie chyba zwane konikami, że idzie co któryś pręt górą, wyginany jest po skosie i idzie potem w dół. W poprzednim stropie na garażu dokładnie takie miałem i bardzo szybko się to wykonywało, natomiast na pozostałej części wlokło się to niemiłosiernie. Jednak sporo jest tego wyginania, tych, każdy drut musi być wygięty. No jest to na pewno mocniejszy rodzaj stropu, no ale też czasu więcej zajmuje. No ale dobra, nie o tym miało być dzisiaj. Dzisiaj miało być, miało być o, o tych rdzeniach w ścianie kolankowej, także yy, znoszę sobie jeszcze materiały na pozostałe, na pozostałe yy, te dwa tam na tej ściance. No i za chwilę zakładam kamerkę na głowę i, i zacznę sobie tutaj coś jeszcze więcej skręcać. No i dobra. Działam, bo trzeba porobić jak najwięcej. To mam zaznaczony środek rdzenia. Na razie sobie wsadzę wszystkie druty, pręty.
Dobra, środeczek będzie gdzieś tak, czyli jeden tutaj, ten tutaj. Pręt oczywiście trzeba dostosować do, do strzemiona, żeby później nie szarpać się z tym. Teoretycznie powinno, powinno to wyjść wewnątrz tych, wewnątrz tej belki, nie? Właściwie według rysunku pręty, znaczy pręty te rdzenie mają rozmiar yy, taki jak, jak wieniec ten, czyli yy, całość, tak? Razem z betonem ma dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery. Tutaj ścianka też ma dwadzieścia cztery szerokości, czyli układ zbrojenia tych prętów teoretycznie powinien być w tym samym miejscu, co, co pręty zbrojenia belki, nie? Powinny wychodzić w tym samym miejscu. No ale jak łatwo przewidzieć i, i zobaczyć, że no jest to fizycznie nierealne, niemożliwe do wykonania. No dlatego robię to w środku. Też się dopytywałem, nie ukrywam, na jednym tam z forów budowlanych i została ta opcja tutaj przedstawiona przeze mnie potwierdzona. Także ze spokojnym sumieniem, tak powiem, robię sobie właśnie to w ten sposób. Staram się dość dobrze te pręty tutaj zamocować.
do tej belki. Także kilka tych wiązań na, na tym pręcie na długości muszę wykonać. I tak w moim przypadku strzemiona mają być co osiemnaście centymetrów. Obliczając sobie tutaj wysokość, yy, wysokość tej ścianki, jaka tutaj będzie, yy, wyszło mi, że tu się będzie strop kończył na sześćdziesiąt centymetrów, to jest wysokość już tutaj yy, górna wieńca tego na ścianie kolankowej. To akurat taka malutka ścianka jest. I tu będzie pomieszczenie takie właściwie pralnia nad garażem, także tutaj nie ma wysokiej ścianki kolankowej. Yy, dwadzieścia pięć centymetrów od w dół wychodzi wieńca tego na ścianie kolankowej betonu, czyli de facto wychodzi mi trzydzieści pięć centymetrów samego słupka. To ta ścianka to będzie właściwie półtorej warstwy pewnie bloczka. I teraz tak, co osiemnaście centymetrów, no i stwierdziłem, że nie ma sensu dawać przy samym tutaj podłodze, tak, przy samym, przy samej stropie, bo to yy, jakbym teraz to skręcił, to będzie po prostu wystawało z betonu, też bez sensu. Yy, to odległość po prostu tutaj trzydzieści pięć centymetrów, wsadzam sobie dwa strzemiona. Pierwsze daję gdzieś w wysokości dwunastu centymetrów powyżej, a drugie osiemnaście, tak jak jest od tego, mniej więcej na środku stałego słupka. Także to jest dobre rozwiązanie. Dołem jest tutaj przy samej belce jest skręcone, więc też tutaj będzie trzymać. Tu po dwa na każdym praktycznie, dwa albo trzy wiązania na każdym pręcie. Więc yy, uważam, że jest to dobrze tutaj zamocowane, nie ma prawa się w żaden sposób to rozejść. No i te dwa, dwa strzemiona, które tu wejdą, no wygląda to tak jak tam mniej więcej. O, osiemnaście. Mniej więcej tak to będzie wyglądać. Więc spoko, w zupełności myślę wystarczająco. Dobra, ja to szybko poskręcam, podokładam te druciki i zaraz widzimy się z powrotem. No i udało się. Garaż mam powiedzmy wykonane rdzenie.
Troszeczkę się zmieniło. Stwierdziłem, że dodam jeszcze jedno strzemiona tutaj do tych, do tych rdzeni na dół tutaj dołożyłem. Wcześniej było gdzieś na tej wysokości. Dołożyłem jeszcze po jednym. Popatrzyłem, że mam tego, tych strzemion dużo porobionych i, i w sumie tak nigdzie bym ich nie wykorzystał, bo one mają troszeczkę inny kształt, więc znaczy kształt, inny rozmiar, więc dołożyłem tutaj jeszcze. A tutaj są strzemiona jeszcze, znaczy strzemiona słupki na dalszą część domu. To akurat już jest pierwszy, który będzie wyznaczał murłatę, który będzie potrzebował murłatę tutaj na dalszej części domu. Wszystkie też będą w jednym poziomie. I tu już będzie cztery, tam są trzy, yy, trzy strzemiona, a tu są, będą cztery. Jeszcze jedno będzie gdzieś tutaj, to jest na wysokość yy, tutaj osiemdziesiąt sześć centymetrów, czyli gdzieś tutaj będzie dużo wyżej. Yy, dużo wyżej tutaj będzie, no, yy, wieniec pod murłatą. O, właśnie, troszkę mnie zaćmiło. No. Dobra, także dziesięć słupków mam gotowe, jeszcze piętnaście. piętnaście, myślę, że jeszcze zdążę coś porobić. Yy, powiem wam szczerze, że to dokładanie tych strzemion na te słupki, które były gotowe, zajęło mi tyle czasu, co wykonanie jednego, jednego słupka, także troszeczkę czasu niestety na to zmarnowałem. No ale dobra, jest to teraz mocniejsze. Coś za coś. Elek sobie jeszcze doniosę, bo tu już mi niewiele zostało. I działam dalej. Najwyżej jak zostanie coś, to jutro dokończę i zabieram się za to zbrojenie nad, nad tym garażem. Myślę, że to dzisiaj większość tego uda mi się wykonać. No, no to dobra, no to tyle by było w temacie. Żegnam się z wami. Pozdrawiam. Do zobaczenia.